Proszę Państwa, gdzie ludzka stopa stanie, tam pokarm dostanie. Zobaczcie, nie miałem. Yy, znalazłem się, pytam, czy to jest na pomoc dla Ukrainy. Nikt nie odpowiadał. W holu starostwa sieradzkiego, tam przy barze, przy recepcji. Z recepcji nikogo nie było, yy, bo tak to by mi Sławek, pozdrawiam, Sławek Orlikowski, by, by mi kawę zrobił, czy tam by mi wodę ugrzał. Patrzę, jest taka, to wziąłem. No jak nikt się nie mówi pomoc dla Ukrainy, to proszę, ja przyjechałem z Ukrainy, o czym wiecie, że przyjechałem? No to widzicie, o, proszę, tutaj jest propos z dworca, z dworca w Charkowie z podpisami. No to wziąłem sobie to, żeby zalać mi, to musiałem, wiecie co, prosiłem się w barze dwa razy, pani tak zajęta była, że nawet mi wody nie dała. Tutaj kobiety mi chyba robiły, akurat trafiło się i dali mi, proszę ja was, ten wodą, zalały, nie, nie ma problemu, zaraz będę jadł tą zupkę. No i konserwę otworzyłem, nie miałem łyżeczki, no to sobie tym zacząłem jeść. O, zobaczcie, tak, tak, czyli ja nie Ukrainie, ale z Ukrainy wróciłem, przez Tadżykowie też, kurde, jakieś Tatary, Cygany, Murzyni wracają. Także widzicie, uczcie się ode mnie, gdzie ludzka stopa stanie, tam pokarm dostanie. O, ciężko tym jest to wziąć, ale się da. I tutaj u pani poprosiłem łyżeczkę. Pani Halinko, pozdrawiam. Hokka-hey. Korespondent wojenny z Ukrainy wrócił i proszę Państwa się odżywia teraz. A Olga już zdążyła mnie w hotelu, ale to nieważne. To... Proszę Państwa, wysła, dzisiaj dałem propozycję w Urzędzie Miasta w Sieradzu, że przyjmie do małego pokoju, gdzie Suzana była, ze dwie osoby, uchodźców z Ukrainy. Hokka-hey.